Ach. Słuchajcie, moi mili, normalnie słyszę, jak e, administracja mnie opierdziela. Czytam za szybko, nieskładnie, ładuję w, całe te, w cały ten odcinek za dużo emocji i jest, te, jest to źle. Sam muszę się doprowadzić do porządku, ale to jest wasza wina. Oczywiście, że wasza, no przecież nie moja, no. Najlepiej na kogoś zrzucić, nie? <laughs> Tak, ja wiem, ja wiem, ja wszystko rozumiem, moi kochani, ja wszystko rozumiem. E, moje odcinki dedykuję dwóm wspaniałym osobom. Piotrek i Magda. Słuchajcie tych odcinków w kółko, w kółko i w kółko. Te odcinki są dla was z myślą o was. Te odcinki są wypełnieniem tego wszystkiego, jak zwykle. Muszę to łączyć, muszę to rozdzielać. Słuchajcie, kochani, bo ja dla was wyciągam te informacje. Ja dla was po to poszłem. W odmęty internetu. Dobra, te słońce będzie mi dokuczać. Chmureczki jak chmureczki. A my kończymy materiały. Hehe, trzynasta trzydzieści trzy. Nie jesteśmy naszym ciałem. Kontynuuję. Będę czytał wolniej, nie będę ładował w to już emocji. Pomóżcie mi w tym. Naukowcy uczą, że nasz wszechświat opiera się na matematycznych, a więc bardzo precyzyjnych prawach. Jest więc nie do pomyślenia, że w Bożym planie, widzianym jako Stwórca, jest cierpienie lub coś bezużytecznego. W rozdziale Każdy z nas jest doskonały w umyśle Boga. Mistrz par, mistrza, mistrz Paramahansa Yogananda proponuje ideę doskonałego człowieka w umyśle Boga. Doskonałość, która pojawia się jednak zdeformowana na ekranie świata. Dlatego wielkim błędem jest uważanie siebie nie za istoty duchowe, zdrowe i doskonałe w umyśle Boga, ale za zespół organów, który optym- optymistycznie trwa sto lat i nic więcej. Wszystkie nasze problemy wynikają właśnie z tego, że zapomnieliśmy o naszym boskim dziedzictwie. Jesteśmy przekonani, że jesteśmy ciałem mniej lub bardziej pięknym, zgodnie z obowiązującym kanonem. Pomyśl o lalkarzu, który porusza lalką, pozostając na balkonie. Z pewnością nie wstydzi się, jeśli jego kukiełka jest naga, lub boi się, gdy jego egzystencja jest zagrożona. Czy pamiętasz Adama i Ewę w, ziem, w, ziem, w ziemskim ogrodzie? Byli nadzy, nie mieli wstydu, a tym bardziej strachu.
Co by się stało, gdyby lalkarz wszedł do lalki, aby łatwiej nią poruszać? Natychmiast zawstydziłby się nagością i zacząłby odczuwać lęk przed wszystkimi niebezpieczeństw- niebezpieczeństwami, jakie może mu przedstawić środowisko zewnętrzne. Tak stało się z Adamem i Ewą, czyli ludzkością wiele tysięcy lat temu. Zamiast dalej używać swojego fizycznego ciała jako narzędzia pracy, weszli w to i zaczęli mówić: jestem Adamem, jestem Ewą i tak dalej. Nieprzekonany? Spróbuj zastanowić się, w jaki sposób używasz czasowników być, mieć. Zdajesz sobie sprawę, że dla każdej części twojego ciała używasz czasownika mieć, mam rękę, mam głowę i tym podobne. A następnie łączysz części, które masz i dla wszystkich części używa się czasownika być, jestem Marią i tak dalej. To duży błąd, zarówno gramatyczny, nadużywanie czasownika to B, jak i egzystencjalny. Jeśli naprawdę chcesz rozwiązać swoje problemy, zacznij używać swojego ciała za wspaniałe narzędzie, którego możesz używać tylko przez, tylko przez całe życie, kiedy nie jest już dobre, ponieważ jest chore, zniszczone lub stare. Opuścisz je i będziesz bardziej żywy niż wcześniej w subtelnym ciele, którego żywi normalni nie mogą dostrzec. Czy wiesz, dlaczego samochody nie poruszają się na parkingu? Ponieważ ci, którzy zmusili ich do przeprowadzki, wyszli i zajęli się swoimi sprawami. Czy wiesz, dlaczego ciała na cmentarzu już się nie poruszają? Ponieważ dusza od czasownika animare, dawać życie, tych, którzy byli w jej wnętrzu, wyszła na zewnątrz i robi teraz inne rzeczy. Należy, należy unikać ciągłych wyrzutych, wyrzutów sumienia. Dręczy nas coś, co wydarzyło się w przeszłości. Pamiętamy, że mamy dwoje oczu z przodu i nikogo z tyłu, więc powinniśmy patrzeć przed siebie i nie marnować teraź- teraźniejszości na, na grzebanie w przeszłości. Są ludzie, którzy od momentu zorientowania się, że popełnili błąd, narzekając całymi dniami, ty- tygodniami, pozostają sparaliżowani, nie chcą już działać, jeżeli wierzą, że w ten sposób będą litować się nad sobą, nad Panem, to się mylą. Musimy skończyć z taką postawą. Kto popełnił błąd, zabierze się do pracy, aby zadośćuczynić, ponieważ Bóg kocha pracowników. Kiedy pracujesz, brudzisz się, ale to nic poważnego, potem się umyjesz. Najważniejsze jest pracować, robić postępy, bez względu na bzdury, błędy, upadki. Nigdy nie przestawaj pracować. Kontynuuj, aż zaczną w tobie panować miłość i światło.
Ćwiczenia, które rozwijają u- umysł, bardziej posuwne narzędzia. Ćwiczenia naszych nici. Połóż się płasko na plecach, na twardej powierzchni, dywan i zrelaksuj się, trzymając ręce wzdłuż ciała, nie wykonując żadnego fizycznego ruchu. Użyj kciuka i palca wskazującego prawej ręki. Ważne, że jest to słuszne. Mentalne wyślizgnięcie się z pępka. Pępek jest również nazwany źródłem zła. Czarna nić na wszelkie lęki, z, który, z których myślisz, że musisz się uwolnić, a raczej myślisz, że je masz. Usuń wszystkie wątki lęków, a gdy je usuniesz, rzuć je w prawo, gdzie możesz sobie wybrać płonący ogień. Narysuj czarną nitkę od miejsca, w którym znajduje się splot słoneczny, dołek brzucha, za każdą urazę lub za każdą osobę, wobec której żywisz urazę. Zawsze z tego samego punktu narysuj czarną nitkę za każde niezadowolenie lub za wszystkie okazje, w których myślałeś, że nie jesteś wystarczająco dobry, zdolny, silny. Na koniec narysuj czarną nitkę z tego samego punktu za wszystko, czego w sobie nie lubisz. Czy to w swoim ciele, czy w swojej postaci. Zakończ wypełniając luki pozostawione poprzez przewody białym światłem i afirmuj, afirmując: jestem taki, jaki jestem i taki, jaki jest dla mnie słuszny. Nikt nie może udawać, że jesteśmy innym od tego, kim jesteśmy. Michał, czytaj wolniej, nie leć z tekstem, bo dostaniesz opierdol po raz kolejny i będzie ci głupio. Przepraszam, ja jestem rozwalony emocjonalnie. <laughs> Ćwiczenie kontroli umysłu. Nie, jeszcze tego nie przeczytałem. Może się zdarzyć, że napotkasz se- sęki, sploty lub inne, które uniemożliwiają całkowicie wyciągnięcie nici. W tym przypadku wyobraź sobie, że trzymasz nożyczki i przecinasz nić, a następnie zostaw ją do następnej sesji. Najpierw spróbuj usunąć wątki, które odnoszą się do najprostszych sytuacji. To ćwiczenie służy wyeliminowaniu energii, lęków, niezadowolenia i urazy, negatywności, które nosimy w sobie. Ćwiczenie nadaje się również dla dzieci. Ćwiczenie kontroli umysłu. To ćwiczenie brzmi trywialnie, ale tak nie jest. Zapewniam cię, że jeśli masz wytrwałość, aby wykonać go poprzez piętnaście minut dziennie przez kilka tygodni, zauważysz znaczącą poprawę swojego opanowania psychicznego.
Wybierz miejsce, w którym nie przychodzą ci przeszkadzać przez piętnaście dwadzieścia minut. Usiądź wyprostowany, ale nie sztywny. Stopy równo, równoległe, ręce na kolanach. Bardzo powoli zamknij oczy. Masuj brwi, policzki i nos, oddychając głęboko, ziewając i rozciągając się swobodnie. Połóż ręce na brzuchu i oddychaj spokojnie. Zobacz, czy oddychasz brzuchem. Czujesz, jak się unosi i opada? Czy płucami? Brzuch jest prawie nieruchomy, podczas gdy ramiona unoszą się i opadają. Jeśli oddychasz płucami, dobrym pomysłem jest poświęcić kilka minut na ćwiczenie oddychania brzusznego. Wypchnij brzuch, gdy dostanie się powietrze i na odwrót. Nie zmieniając rytmu oddechu, podążaj ścieżką powietrza, by być wyobrażonym jako białe światło, myśląc lub spokój wdychane, lub miłość wydech, lub mądrość wydech, lub wesołość wdech. Kontynuuj przez piętnaście dwadzieścia minut, a następnie zakończ, powoli się rozciągając. Jeśli, po, jeśli podczas ćwiczenia umysłu ucieka spokój, zacznij od nowa. Uwaga! Kiedy przejmujemy myśli inne niż te z programu, zignoruj je i wznów ćwiczenie. Wykorzystujesz część siebie, używaj miłości i nie, i nie stosowania przemocy. Ćwiczenie wizualizacji, aby przezwyciężyć urazę. Opiszemy teraz, jak praktykowany jest proces wizualizacji poprzez rozpoczęcie jednak do... Przed rozpoczęciem jednak dobrze będzie zidentyfikować osobę, z którą można się pogodzić. Nie będzie trudno ją znaleźć. Jeśli złapiesz się na kopaniu rany z przeszłości, myśleć o bolesnym epizodzie, nieustannie zastanawiasz się nad tym, co powinieneś był powiedzieć lub zrobić, pamiętać o nieuczciwym zachowaniu innej osoby, oznacza to, że masz nierozwiązane uczucia na temat. To doświadczenie i dzięki technice zaprogramowanej przez Emmetta Foxa możesz sobie z tym poradzić. Oto jak to się robi. Przepraszam was, ale to są tak małe i wyblakłe litery, że się nie mogę w żaden sposób doczytać.
Usiądź na wygodnym krześle, z nogami na ziemi i zamkniętymi oczami. Jeśli czujesz się spięty lub rozkojarzony, w ramach przygotowania zrelaksuj się, jak napisano powyżej. Przywołaj w swoim umyśle wyrazy, obrazy osoby, do której żywisz urazę. Wyobraź sobie, że przytrafiają się jej dobre rzeczy. Wyobraź sobie, że otrzymuje miłość, uznanie lub pieniądze. Cokolwiek myślisz, że ją zadowoli. Bądź świadomy swoich reakcji. Jeśli trudno ci wyobrazić sobie, że z taką osobą dzieją się przyjemne rzeczy, nie martw się. Jest na to naturalna reakcja, która zmieni się wraz z ćwiczeniami. Przypomnij sobie rolę, jaką odegrała w twoim bolesnym epizodzie i jak możesz inaczej zinterpretować ten epizod i zachowaj i zachowanie drugiej osoby. Spróbuj wyobrazić sobie, jaką sytuację, jak sytuacja może wyglądać z punktu widzenia drugiej osoby. Uświadom sobie, ile teraz bardziej zrelaks-, ile jesteś teraz bardziej zrelaksowany, bardziej spokojny. Powiedz sobie, że nie zapominasz tego, co teraz rozumiesz. Jesteś teraz gotowy, aby ponownie otworzyć oczy i wznowić swoje działanie. Wykonanie tego ćwiczenia zajmie mniej niż pięć minut. Zrób to, gdy zdasz sobie sprawę, że przechodzisz przez nieprzyjemny, bolesny lub frustrujący epizod z przeszłości. Możesz pracować miesiącami, bez konieczności robienia tego lub znaleźć się w sytuacji, aby robić to pięć lub sześć razy dziennie. Możesz go używać nawet w nieprzyjemnej sytuacji, na przykład w przypadku facetów w samochodzie, który przecina ci drogę. Możesz sobie wyobrazić, że bezpiecznie dojadą tam, gdzie muszą. Dostać się tam, ktu-, dostać się tam. Które dobrze radzą sobie w szkole, w pracy lub w sporcie. Można było wrócić pamięcią do czasów dzieciństwa, bzdury, które wtedy robiłeś, a także zrozumieć pewne problemy młodych ludzi. Głęboki relaks. Ćwiczenie głębokiego relaksu. Połóż się na ziemi pod kocem z rękami po bokach, lekko rozstawionymi nogami. Bardzo powoli zamknij oczy. Działaj ze spokojną naturalnością i świadomością, aby ułatwić sobie ćwiczenia. Zaleca się nagranie instrukcji, a następnie słuchanie ich w pozycji leżącej z zamkniętymi oczami. Pozwala to na wykonanie ćwiczenia w całkowitej bierności, co znacznie je ułatwia. Zaciśnij prawą pięść podczas wdechu, puść ją podczas wydechu. Kontynuuj z innymi ćwiczeniami, zawsze myśląc o wydechu i wdechu. Zaciśnij lewą pięść podczas wdechu, puść ją podczas wydechu. Z nogą wyciągniętą na ziemi zegnij prawą stopę, tak aby by palce były skierowane w stronę kolana.
Stwórz napięcie podczas wdechu, uwolnij napięcie podczas wydechu. Jeśli wyżej, ale lewa, jak wyżej, ale lewą nogą. Ściśnij pośladki podczas wdechu, rozluźnij je podczas wydechu. Zaciśnij zęby podczas wdechu, wypuść je podczas wydechu. Ściśnij oczy podczas wdechu, uwolnij je podczas wydechu. Jeśli wyczujesz jakąkolwiek część organizmu, której prezentuje szczątkowe napięcia, zrób wdech i sprowokuj w niej silne i dobrowolne napięcie, a następnie wydech i powoli, uwalniając tę część myśli, zrelaksuj się, puść. Sformułuj w myślach następujące zdanie i uświadom sobie zjawisko, które afirmujesz. Ale mnie nos swędzi. Sformułuj w myślach następujące zdanie i uświadom sobie zjawisko, które afirmujesz. Lub moja prawa ręka jest ciężka, bardzo ciężka. Moja lewa ręka jest ciężka, bardzo ciężka. Moja prawa noga jest ciężka, bardzo ciężka. Moja lewa noga jest ciężka, bardzo ciężka. Całe moje ciało jest ciężkie, bardzo ciężkie. Podążaj za oddechem, który mu towarzyszy, ze słowem przyjdź, gdy wchodzisz, i słowem idź, gdy wychodzisz. Wyobraź sobie napływające czyste powietrze, światło oraz ciemny i ciepły dym, który odchodzi, przynosząc ze sobą nie, niepokoje, napięcie i toksyny. Uwagi dla tych, którym trudno jest się zrelaksować. Pamiętaj, że witaminy z grupy B są powiązane z układem nerwowym, a ich niedobór może powodować nerwowość. Dla innych warto wiedzieć, że cukier oczyszczony, powszechny, wymaga do przyswojenia odporności witamin. Jej nadużywanie herbaty, dżemy może zatem powodować bezsenność i nadpobudzenie. Nawet mięso, w tym wędliny, ma tendencję do tworzenia nerwowości, ponieważ dostarcza dużo energii, której praca siedząca nie może wykonać. Odległość między dwoma posiłkami mięsnymi, w tym wędlinami, rybami i drobem, nie powinna być mniejsza niż czterdzieści osiem godzin. I to było trzynaście stron na temat myśli. Przepraszam Was za formę przeczytania. Wiem, że to było jedno z najgorszych wykonań mojego czytania, ale tekst został e, No, w taki, a nie inny sposób prze, przetłumaczony, a że te pisma są bardzo stare, dzisiejsze słownictwo i dzisiejsze odpowiedniki do tych słów niestety nie oddają w zupełności tego, co chcemy powiedzieć. Boże jedyny, no i znowu się zaczyna. No, podsumowywując. Podsumowywując to, co wam powiedziałem, wygląda to tak. My nic nie kreujemy bez pracy i sublimacji. Jedyne, co kreujemy, to tworzymy eregory, tworzymy bestie i potwory, tworzymy coś, co nie ma prawa zaistnieć w matce, w Gai, w rzeczywistości, Matrixie, matrycy, yy, nie wiem, świecie, o, albo planecie, jak chcecie nazywajcie, yy, wasza sprawa. Tylko chodzi mi o to, że to jest tak, jak taka innego koloru chmurka, która nie ma prawa złączyć się z Matrixem tak naprawdę, ale zawsze do was powróci, niczym nić. Zasieliście to wszystko i to wszystko pozbieracie. Wy od tego nie uciekniecie. Ja cały czas mówię, że właśnie jest to uchem igielnym stawienia czoła demonom. Ale te demony nie mają rogów, skrzydeł, ogona i tak dalej. To jesteście wy i tylko wy. Wasze myśli, wasze poczucie niesprawiedliwości, że się tak wyrażę, i tego wszystkiego, co nas otacza. Sami sobie to zrobiliśmy, sami to powodujemy. A dziś możemy to odwracać, dziś możemy nadawać temu inną bar- barwę, inny ton, kolor i tak dalej. Ja praktykuję to od bardzo wielu lat, ale nie w taki sposób. Ja nie posiadałem takich informacji. Ja inaczej to robię, inaczej afirmuję. Mam inne swoje techniki, które wyszkoliłem w sobie właśnie tam, gdzie byłem, tam, gdzie całe dnie poświęcałem tylko i wyłącznie sobie i tylko i wyłącznie walce o to, żeby przetrwać i nie zwariować, nie stać się taki, jakim byli ludzie, którzy mnie otaczali. Ja po prostu tego nie potrafiłem zrobić i musiałem uciekać w świat mojej fantazji, w świat książek, w świat tego wszystkiego, co mogło mi zabić w tym momencie czas. I przez to wyszkoliłem w sobie właśnie takie umiejętności jak opuszczanie sobie ciała, podróżowanie jakieś w astralu, w O B. Co wam chcę powiedzieć też na ten temat? Wiecie, czym jest śmietnik myśli? Największe szambo to właśnie jest ten astral. To jest tak, jakbyście na własne życzenie zanurzali się w kibelku i jeszcze prosili, żeby ludzie załatwiali swoje potrzeby na was. Bo tak wygląda podróżowanie po astralu. Ja nie wiem, czym wy się tam podniecacie, a już na pewno wiem, jak później potoczy się wasze życie.
To jest tylko jedna z miliardów planszy. I to jedna z miliardów planszy stworzona w, rzeczy, w, w świecie nierzeczywistym, celowo nie w materialnym, aby ludzie, którzy są tutaj mocno krzywdzeni przez sobie, siebie samych, wypuszczali się właśnie tam. I tam też trwa pułapka, tam was jeszcze bardziej dobijają. Tam są właśnie twory waszych myśli, fantazji. Wszystko to, co odrzucicie lub chytrze myślicie za plecami innych, myśląc, że nikt wam tego nie słyszy, że nikt wam tego nie robi. Teraz wyobraźcie sobie, do jakiej niesamowitej potęgi doszli nasi manipulatorzy rzeczywistością, którzy posiadają te same informacje, które wam podaję, tworząc wam właśnie takie niematerialne miejsca, do których wy na ochach, achach wchodzicie, ojej, opuściłem ciało, było, było niesamowite. Okej, skoro od miesiąca myślisz, że ty chcesz opuścić ciało, no to oczywiście ty to zwizualizujesz. Ale gdzie trafiasz? Trafiasz tylko i wyłącznie do wnętrza własnych myśli. A ta bańka astralna, tak zwana, jest niczym innym, tylko zbiorem tych wszystkich waszych wymysłów. A potem się w tym babracie. A one tylko czekają na moment, kiedy się mają urzeczywistnić. Kiedy słyszę takie bzdury, że ja mam jakieś podczepy. No masz, chłopcze. Masz tak dużo podczepów, że mógłbym cię po imieniu wymienić. Zazdrość, ignorancja, lenistwo. Nie, nie, mnie opętał y, Belzebub, Azachiel i jeszcze inny y, Lucek. No tak, skoro w to wierzysz, tego się trzymaj, przyjacielu. Naprawdę, jeżeli to pozwala ci być szmatą dla innego człowieka, jeżeli to po, po, pozwala ci wytłumaczyć sobie, dlaczego postępujesz w taki sposób, to na pewno się tego trzymaj. Proste. Jeżeli nadasz czemuś znaczenie i intencje, jeżeli na coś patrzysz, to to samo patrzy na ciebie. W tym samym momencie cię to obserwuje. Wtedy ty kształtujesz myślokształty. A potem cyk, magicznie sobie myślisz, okej, spoko, to tylko w myślach tam, dobra, nikt tego nie wie. W dzisiejszej rzeczywistości wiedzą już to rządzący, którzy nikomu nie życzę grzebią w głowie, bo wiemy, że oni nie potrafią tego robić jeszcze masowo, że to zajmuje im mnóstwo czasu i ludzi i tak dalej, ale potrafią to zrobić. Potrafią włożyć ci myśli, głos, obrazy do głowy.
A więc poprzez komputer stworzenie wam takiego miejsca niby astralnego i podsunięcie wam pewnych myśli, które można się nauczyć rozpoznawać. Dla nich nie jest trudno, oni to osiągnęli. Oni walczą o duchowość, bo materialnie posiadają nas wszystkich. Posiadają nas poprzez pieniądz, poprzez zazdrość, poprzez hejt, który się leje, poprzez media społecznościowe, telewizję i wszystkie urządzenia, które stworzyliśmy my. My to wymyśliliśmy, my to stworzyliśmy. Po to, aby nas przebudzało to do prawdy. Ja chyba przesadzam. Ja chyba przesadzam, ja chyba za bardzo rozwinąłem język. Ja... Ja chyba... Nie. Eee... <laughs> No dobra. No dobra, przesadziłem, ale nie będę tego kasował. Usłyszycie to jednak. Jeszcze raz, powtarzam. Odcinki dedykuję dwójce wspaniałych ludzi. Przecudownej, wspaniałej energii żeńskiej. Madziu, bardzo mocno o tobie myślę. To, ile miłości ci w tym momencie wysłałem, dasz radę obdzielić całe swoje miasto. Ale ty wiesz, co masz obdzielić i ty wiesz, co masz z tą miłością zrobić. Dowi. Zrobisz tak, jak poczujesz, a wtedy <laughs> zrobisz właściwie. <laughs> Jeżeli zrobisz inaczej, wbrew swoim myślom, poniesiesz najbardziej srogą porażkę w swoim życiu. Kochani, widzowie, jeszcze raz wam dziękuję za przyjęcie mojego najtrudniejszego w moim życiu odcinku i uwierzcie mi, że jestem wam wdzięczny. Poprzez to i poprzez was znów osiągnąłem kolejny poziom. Znów potrafiłem wznieść, inicjować. Już się zamknij, Michał. <laughs> Proszę cię, już się zamknij i wyłącz tą kamerę. Przestań paje... Trzymajcie się, pozdrawiam i pamiętajcie, nic co mówię nie jest prawdą. Jestem szalonym teoretykiem spiskowym w foliowej e, czapeczce, który nigdy nie ma racji, który gada bzdury i manipuluje i próbuje na was zarobić pieniądze tylko po to, żeby... E, no żeby i żeby... I dopiszcie se tam zresztą co chcecie sobie, po prostu dopiszcie. Respect, guys! Trzymajcie się.